A dzień dobry. Dziennik pokładowy 21 2013 roku, oczywiście marca. Gdzie jesteśmy? Tak jak mówiłem wczoraj w dzienniku, poprzednim dzienniku, jesteśmy na Snapie, na parkingu dla ciężarówek, tylko metoda płatności, którą przyjęliśmy, tak myślę, że to jest właśnie to, że to jest właśnie metoda płatności, nazywa się Snap. O co tu chodzi? Mianowicie, tak jak Wam tłumaczyłem, w Anglii za serwisy, za parkingi się płaci. No płaci się 20 funtów za noc. To jest drogo, to jest cholernie drogo. No ale powstały też takie mniejsze parkingi. Mniejsze parkingi. Dobre. To też złe słowo, że one są mniejsze, bo one nie są wcale takie małe te parkingi. Które nazywają się właśnie, tak jak wspomniałem ostatnio, snapy. Tak na to się mówi, snapy. Polega to na tym, że nie płacicie gotówką od razu, tylko faktura za parkowanie, czyli te 11 funtów, idzie do waszej spedycji, która was obsługuje. I ta spedycja oczywiście będzie musiała ten rachunek za parkowanie tego pojazdu zapłacić. Także dlatego właśnie tak to wygląda, a nie inaczej. Jest taniej, dużo taniej. 10 funtów taniej prawie, to jest 50 zł taniej, to jest dużo. A patrząc jeszcze jak niektórzy szefowie straszne sknery są, no to to jest dużo, naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Dobra, słuchajcie, jedziemy tego Sudbury rozładować. Już wszystko bez zmian, noc minęła spokojnie. Mamy tam jeszcze trochę jazdy po autostradzie, później wpadamy już na te mniej takie, że tak się wyrażę, uczęszczane drogi. Tak mniej więcej pokażę Wam już za chwilę, na czym będzie polegać nasza trasa, jak to wygląda w ogóle, jeżeli chodzi o rozkład na Anglię. Już Wam pokazuję. Przez chwilę jesteście zmuszeni oglądać moją rękę, ale proszę bardzo, niech to się ekran tylko znowuż dopasuje. Rozdzielczość. O! Widać, gdzie jesteśmy. Będziemy jechać koło Leicester, później Huntingdon i wpadamy do Sudbury. A później jedziemy tutaj Niech to się trochę dopasuje, ta ostrość. Ona się może już nie dopasować tak blisko. W każdym razie to jest Norwich. I w tym Norwichu, o, widzicie, trochę dalej Norwich tylko jest napisane, tylko widać, bo musiałbym mapę przesunąć. I tu właśnie jedziemy. Także no nie jest tak daleko. Ok. To wszystko w tym dzienniczku. Zapraszam na kolejne.